Porozmawiajmy o życiu.
W audycji Porozmawiajmy o życiu kontynuujemy temat 12 kroków warsztatów Wreszcie żyć. Dzisiaj krok 12 będziemy stawiać, co nie oznacza, że podsumowujemy już cały cykl programu. W studiu
Ksiądz Jacek Trykoszko, salezjanin.
i Grzegorz Kasjaniuk. 12 krok. Treść tego kroku jest bardzo rozbudowana.
Tak, ja jeszcze zanim przeczytam treść tego kroku, to powiem, że program 12 kroków Wreszcie żyć, ale jako równolegle używamy takiego zdania, które określa nasz program, nasze warsztaty ku pełni życia. Nie tylko wreszcie żyć, ale i żyć pełnią, tak? To jest jakby istotne, że dążymy do tego, aby to życie było jeszcze bardziej głębokie, jeśli chodzi o wymiar no, taki osobowy i duchowy. A krok 12 brzmi następująco. Przebudzeni duchowo, w rezultacie podjęcia współpracy z łaską staraliśmy się być świadkami zmiany, której już doświadczyliśmy, pracując według programu 12 kroków. Nieustannie podejmujemy starania, aby ta zmiana pogłębiała się poprzez życie zasadami programu.
Jak rozumieć ten krok?
W skrócie można było powiedzieć, że chodzi o to, że doświadczyliśmy takiego przebudzenia. Wreszcie żyć to znaczy przebudzić się do życia, które ma osiągać pełnię. I ten krok zakłada, że właśnie zaszła w nas jakaś zmiana, ona ciągle zachodzi, ale ta zmiana już jest jakby widoczna i tą zmianą po prostu chcemy dzielić się z innymi, mówić o tej zmianie, mówić o nadziei, że możliwa jest w ogóle taka zmiana i że stosując właśnie te zasady, które my stosowaliśmy, czyli odniesienie do programu, życie programem, może doprowadzić właśnie, że tej zmiany także i inni będą mogli doświadczać. Jest to właśnie taka misja, która rozpoczyna się wraz z 12 krokiem. Ja doświadczyłem pomocy i tę pomoc staram się nieść innym.
Mowa tutaj o przebudzeniu, że można tak to podsumować, nie podsumować, ale nawet konkretnie w tym kroku ku pełni życia jasno o tym powiedzieć, że jest to przebudzenie.
Jeżeli wreszcie żyć, to tak jak powiedziałem, to budzimy się do tego życia, do życia świadomego, życia odpowiedzialnego, życia, które jest no, odpowiedzią naszą na zaproszenie Pana Boga właśnie do tego, co On nam przygotował, tak? To jest wejście w Jego plan, w Jego wypełnianie Jego woli. No to i powiedzmy na tym polu teologicznym mówi się o jakimś przebudzeniu. To się nazywa trochę inaczej nawrócenie, ale jest to też forma takiego przebudzenia.
Mhm.
Powstań z martwych, aby zajaśniało ci życie. Przebudź się, śpiący, i zacznij właśnie żyć w pełnej świadomości w łasce Bożej i idź tą drogą, która jest drogą świętości, drogą, która doprowadzi cię do tego celu, którym jest zbawienie.
To przebudzenie może być z jednej strony widowiskowe, użyję takiego sformułowania, bo jeżeli ktoś radykalnie zmienia swoje życie, wychodzi z nałogów na przykład, wychodzi z jakiegoś bólu, bo w tym bólu żył, no to jest to wtedy widowiskowe, bo widać tę przemianę, ale niektóre są może bardziej ciche, odbywają się w człowieku i ta przemiana jest dla niego odczuwalna. Charakterystyczne dla jednej czy drugiej drogi jest to, że chyba najważniejsze powinno być to takie konkretne, wręcz jednorazowe przebudzenie, żeby nie wrócić na tę drogę, z której rozpoczęliśmy to wszystko.
Z reguły dokonuje się to przebudzenie w przeciągu jakiegoś czasu, tak? To nie jest, tak jak mówisz, jeden moment spektakularny, który gdzieś tam owocuje tą przemianą. Oczywiście takie też są. I człowiek może doświadczyć łaski takiej, takiego doświadczenia, przemiany bardzo szybkiego, gwałtownego i radykalnego. Niemniej jednak Pan Bóg wybiera najczęściej właśnie tą drogę stopniowej przemiany, która jest trwalsza, bo dokonuje się no, poprzez też podejmowanie trudu tej przemiany i pewnego cierpienia, które temu towarzyszy. W przeciągu czasu można zejść głęboko w te pokłady, które gdzieś były pozamykane. Mówię, nie ograniczamy łaski Bożej, bo ona może zadziałać w sposób nieoczekiwany i wiemy, że różnymi drogami Pan Bóg dociera do człowieka. No my tutaj zakładamy, że te nasze przebudzenie dokonuje się w czasie, jest to proces i ono ciągle trwa, dlatego że ciągle jesteśmy na drodze rozwoju, na drodze też tego wprowadzania w życie tego nowego, które się w nas zrodziło i którego chcemy, którego pragniemy, bo doświadczyliśmy tego, co było wcześniej. Dlatego też jest to ta droga, którą idziemy, myślę, do końca życia. Czy jest to widoczne, ta zmiana, która się dokonuje stopniowo i bez spektakularnych może efektów, jest to widoczne i myślę, że to głoszenie czy przekazywanie świadectwa nie polega może na tym, że szukamy gdzieś tam specjalnie możliwości dawania świadectwa, tylko żyjemy naszą zmianą, żyjemy naszym szczerym i prawdziwym życiem, prawdziwym ja. Jest to widoczne. Widoczne dla tych, którzy nas znali wcześniej, ale myślę, jest to czytelna postawa dla tych, którzy nie znali nas wcześniej, którzy się z nami spotykają i widzą właśnie tą szczerość i prawdziwość.
Mhm. Obecnie grupa, która jest prowadzona w Olsztynie na Likuzach, to przy którym kroku jest?
No, jesteśmy w czwartym kroku, czyli przy obrachunku moralnym i jest to ten długi krok, który pozwala nam poznać siebie jeszcze bardziej, tak? Dogłębnie to te wszystkie mechanizmy i strategie, które przeszkadzają nam w życiu, które są właśnie szkodliwe.
Czy już są widoczne nawet wizualnie zmiany wśród tych, którzy biorą udział w programie warsztatu?
Wiesz, ja to widzę, ale na ten temat mogliby się wypowiedzieć sami uczestnicy i oni opowiedzieć to. No, ja oczywiście taką zmianę dostrzegam, tą zmianą się cieszę.
Mhm.
Myślę, że osoby, które biorą udział w tym procesie, w tym warsztacie, też to dostrzegają, zresztą mówią o tym i również widać tę radość już teraz, tak? Radość wprowadzania nowości tych zasad programu 12-krokowego.
Spotkałem się z osobami, które już przeszły 12 kroków. Ani jedna z nich nie odradzała mi tego, zachęcała mnie i dawała świadectwo, jaki wpływ przejście tych 12 kroków oddziaływało, jakie wywarło na te osoby. Z doświadczenia, obserwując już tych, którzy przeszli 12 kroków, jak to wygląda po tym 12 kroku, jest wizualnie wzięcie głębokiego oddechu w płuca, czy też otworzenie oczu, że szkoda, że się kończy, że dalej chcemy być może nawet i spotykać się w jakiejś może już nieformalnej grupie.
Spora część na pewno czuje potrzebę spotkań, mówiąc szkoda, że się już skończyło. Na początku było około 2,5 roku. Będę tutaj chodził na te, czy chodziła na te spotkania. Jest to tak długo, a okazuje się, że pod koniec nie ma tego wrażenia początkowego, że jest to za długo, że jest to wielki jakby problem, właśnie ta kwestia czasowa. I oczywiście później kontynuujemy nasze spotkania. Jest zaproszenie do brania udziału w meetingach wspólnoty naszej dla chrześcijan, wspólnoty ku pełni życia. Są dni skupienia, rekolekcje dla absolwentów też organizowane są. A więc no, spotkania oczywiście też nieformalne, te grupy, które kończą później, mają kontakt ze sobą, osoby się spotykają i rzeczywiście no, chcą dalej tą przygodą żyć i się dzielić i wspierać, bo jest to też niezwykle istotne, żeby trwać w zmianie, potrzebuje wsparcia, potrzebuje wspólnoty i to dalej może trwać.
W Polskim Radiu Olsztyn w audycji Porozmawiajmy o życiu rozmawiamy o programie warsztatu Wreszcie Żyć ku pełni życia 12 kroków. Naszym gościem współprowadzącym jest ksiądz Jacek Trykoszko, salezjanin z Olsztyna. Do rozmowy wracamy po przerwie.
Porozmawiajmy o życiu.
12 kroków. Program 12 kroków. Warsztaty Wreszcie Żyć ku pełni życia. Dzisiaj krok 12. Ja może tak krócej go przedstawię niż tak jak to zrobiłeś w pełnym przekazie tego kroku. Przebudzeni duchowo w rezultacie tych kroków albo podjęcia współpracy z łaską Bożą, staraliśmy się nieść przesłanie innym ludziom i stosować te zasady we wszystkich naszych poczynaniach.
Współpraca. To jest właśnie ku pełni życia, że nie kończymy czegoś, współpracujemy, czyli musi to dalej trwać, to się nie zakończyło. To jest takie piękne sformułowanie, ale nie tylko sama współpraca, bo z kimś trzeba współpracować. Tu się współpracuje z łaską Bożą. Tu się otwiera na działanie Pana Boga.
Dokładnie. Mhm.
Jak to jest z łaską Bożą i jej działaniem, rozlewaniem się w życiu człowieka? To jest otworzenie się na wypełnienie woli Bożej w życiu.
Tak, no to jest uświadomienie sobie, na kim polegam, tak? Czy polegam na sobie? Jeśli polegam na sobie, to doświadczam, że upadnę. Albo polegam na Panu Bogu. W 11 kroku mówiliśmy, odczytujemy wolę Bożą według naszego życia, jaki jest zamysł Pana Boga, tak? I no, czego On ode mnie chce <laughs> tak naprawdę i czego pragnie dla mnie. Ja bym to jeszcze tak inaczej wyraził. I tutaj ta medytacja ma mi pomóc w nawiązywaniu relacji z Panem Bogiem i słuchaniu, nasłuchiwaniu Jego głosu, odczytywaniu Jego woli, poprzez też odczytywanie znaków, które mi stawia. Bo Pan Bóg, jeśli się na Niego otwieramy, mówi to dużo. Nie zawsze jesteśmy gotowi to usłyszeć, nie jesteśmy nastrojeni na te fale, na których On nadaje, już mówiąc tym radiowym terminem. Także poprzez te nasze wyciszenie, poprzez naszą wewnętrzną jakąś dyspozycję, mamy się dostroić do tych fal Bożych. I ta relacja z Panem Bogiem pomaga mi, czy nawet uzdalnia mnie do tego, aby pozostać w tej zmianie, być wiernym przede wszystkim no też nie tylko Jemu, Bogu, ale i wiernym też sobie, bo cały czas chodzi o to trwanie w tej szczerości, w prawdzie, życie tym prawdziwym ja.
A do jakiej aktywności jestem potem wezwany? Mówię tutaj o aktywności, czyli o działaniu. Mam dawać świadectwo, mam być tylko przykładem, aż przykładem.
Mam dzielić się przede wszystkim no, trzema rzeczami. Wiedzą, którą zdobyłem, wiedzą o tym, właśnie o tych różnych mechanizmach, no, wiedzą teoretyczną, mądrością, którą zdobyłem poprzez to doświadczenie mojego życia i doświadczenie warsztatowe, a więc wiedza, umiejętność radzenia sobie w życiu. Właśnie to jest ta mądrość, która praktycznie może być jakoś tam wyrażona. Mogę się tym podzielić. I no, całym doświadczeniem Moim osobistym. Jak to u mnie było, tak? I tutaj nie musimy specjalnie szukać, jeżeli jesteśmy gotowi, czyli napełnieni tym światłem Bożym, no to to się jakoś będzie rozlewać i będzie widoczne. Ludzie będą pytać, a co tam się u ciebie zadziało, jak ty robisz, że tak żyjesz, jak żyjesz, tak? To tak się dokonuje, że Pan Bóg posyła ludzi, którym możesz pomóc. Mnie zafascynowało właśnie to, słuchanie ludzi, którzy mówili w sposób tak szczery i otwarty o swoich doświadczeniach, o swoich trudnościach i o swojej przemianie, o swoim doświadczeniu Boga. I ta szczerość, prawdziwość wzbudziło moje zaufanie, a później no, nadzieja, no, że to jest możliwe, że ja tak też mogę żyć w ten sposób.
Czy ta cała sytuacja powoduje, że utwierdza się w sobie to przebudzenie, to nawrócenie, że to nie jest tylko sytuacja, do której mogę historycznie wrócić, ale że to cały czas się dzieje?
Słuchaj, dzieląc się z innymi, bierzesz dla siebie dużo, utwierdzasz się w tym i także jakby dzieląc się pomnażasz w sobie właśnie te dary, które jakoś Pan Bóg ci zsyła. Pomagając innym, pomagamy sobie. I to jest chyba ta zasada, która funkcjonuje.
Czy to przebudzenie to nie jest tylko rozpamiętywanie tego momentu, który się wydarzyło, ale że cały czas tym żyje, że to jest cały czas być może jakimś ogniem, które do tego celu, ku pełni życia prowadzi.
Mhm. Aha, rozumiem. Mhm, mhm. Mhm. No z pewnością to nie jest jakiś tam moment historyczny, do którego tylko się odwołuję, że takie miał miejsce w moim życiu, ale no właśnie, dobrą nowiną chce się żyć. Dobra nowina jest tym, co ciągle trwa, ciągle może trwać. I ja chcę, żeby ona trwała, tak? I na pewno odnoszę się jakoś do tego, co miało miejsce, co nastąpiło, ale no, staram się żyć tu i teraz i to jest istotne, jak przeżywam moją rzeczywistość.
Ten krok bardzo mocno pokazuje, żeby nie koncentrować się na sobie. Pokazuje, żeby też koncentrować się i być może nawet przede wszystkim na drugim człowieku. Że po przejściu przez te własne problemy zauważam drugiego człowieka. I to jest realizacja przykazania miłości.
To jest życie Ewangelią.
To jest życie, no właśnie, dbając o siebie, żyje się dla drugiego. Nikt nie żyje dla siebie, jak mówi Słowo Boże. Jeżeli żyjemy, żyjemy dla Pana. Jeśli umieramy, to też umieramy dla Niego, a żyjąc dla Chrystusa, żyję także dla moich braci i sióstr, którzy są bardzo często w potrzebie i którym moje doświadczenie może pomóc.
A jak stosować to wszystko we wszystkich poczynaniach? Bo tutaj też jesteśmy wezwani do tego, żeby to realizować we wszystkim, co robimy. To nie tylko praca, tak? Obowiązki, to nie tylko moje ja, kiedy jestem sam i przeżywam. To też kontakt z drugim człowiekiem w domu, poza domem, w wolnym czasie, we wszystkim. Tu jest, we wszystkim mam to zrobić. Nie ma miejsca, które jest odseparowane.
Tak, no tutaj nie da się nawet tego odłączyć, że tutaj jestem taki,
Że zostawiam coś przed drzwiami na przykład.
a gdzieś tam w domu czy w pracy jestem jeszcze inny. Albo jest ta integracja, albo jest ta przemiana, która dotyka wszystkich sfer mojego życia, albo nie ma tej zmiany. I tutaj jestem sobą, jestem prawdziwy, żyję moim prawdziwym ja wszędzie i tego myślę, że nie da się jakoś sztucznie oddzielać, że gdzieś mam zostawić właśnie tą moją prawdziwość i żyć jakby w czym innym, w innym środowisku, tak. Dlatego też nie mam czynić wielkich rzeczy, czy jakichś rzeczy specjalnych, ale właśnie żyć wartościami i żyć tą moją przemianą, czy tym moim światłem, które otrzymuję, które biorę obficie, właśnie otwierając się na Boga, no wszędzie i dla wszystkich, tak?
Ale to też się wiąże z tym, że nie tylko jestem inny w środowisku, ale też pewnie to środowisko i zmieniam. Bo jeżeli jest środowisko, które mnie w te problemy wpędziło, to być może nawet to samo środowisko wypycha wtedy taką osobę, bo nie chce, żeby ona wśród nich była.
No wiesz, to jakie będzie oddziaływanie nasze na środowisko czy drugiego człowieka, to już zależy od działania łaski Bożej. Do nas owoce nie należą. Mamy robić to, co mamy robić, do czego jesteśmy jakby zaproszeni, to właśnie przede wszystkim żyć sami tym, tak? A Oddziaływanie to myślę, że ja ci mówiłem o swoim doświadczeniu, że mnie to pociągało. Nie wiem, czy wszyscy są na to otwarci, czy postrzegają właśnie może w sposób jakiś taki pozytywny osobę, która świadczy. I pewnie nie zawsze jest to otwarcie. Myślę, że czasami potrzeba, żeby jakiś człowiek no, doświadczył też trudności własnych, żeby otworzyć się właśnie na tą nowość, tak? Zapragnąć tej nowości w swoim życiu. Niemniej jednak, no, jeżeli przychodzą nowi ludzie na warsztaty, chcą zapoznać się z programem, chcą ten program poznać i wdrażać swoje życie, to znaczy, że to świadectwo działa. Bo w naszym przypadku nie stosujemy jakichś specjalnych reklam, specjalnych zaproszeń. Zaproszeniem jest właśnie to nasze życie, tak? I ludzie jednak przychodzą, to znaczy, że gdzieś ich pociąga też to świadectwo i ten przekaz, który płynie właśnie od osób, które przeszły 12 kroków.
Rozmawiamy w Polskim Radiu Olsztyn o programie warsztatu Wreszcie Żyć ku pełni życia. W programie 12 kroków do rozmowy wracamy po przerwie.
Porozmawiajmy o życiu.
Wracamy do rozmowy, krok 12. Z 12 kroków warsztatu Wreszcie Żyć ku pełni życia. W kolejnej audycji będziemy podsumowywać warsztaty, ale na koniec pozostawiłem pytania. Zawsze pojawiają się pytania, niezależnie podejrzewam od kroku. I to dobrze, bo to jest kreatywne, żeby pytania stawiać. Muszą się pojawiać, żeby też realizować dalej to wszystko, co sobie przez te kroki wytyczyliśmy. 12 kroków. To wyjście z problemów, z takich bólów dojrzewania i to wszystko może przecież obrócić się na dobre, co nam tutaj pokazuje przejście przez te 12 kroków. No ważne jest, chyba jeśli coraz usilniej będziemy się starać poszukiwać odpowiedzi we wszystkich tych 12 krokach. Nie zostawimy ich za sobą, ale one wszystkie będą cały czas aktywne we mnie. Przy 12 kroku pojawia się ta zasadnicza kwestia, jak stosować te wszystkie zasady we wszystkich swoich poczynaniach, czyli jak dajemy sobie radę z tym, co uważamy za niepowodzenia lub sukcesy, Jak obecnie mogę pogodzić się z jednym i z drugim oraz przystosować się do tego wszystkiego na przykład bez goryczy, czy też pychy, bo sukces może mnie w pychę pociągnąć. Czy potrafię odważnie i z pogodą ducha stawiać czoło na przykład biedzie, chorobie, samotności, na przykład czy żałobie? To są takie ważne pytania. Albo czy naprawdę potrafię cieszyć się czymś skromniejszym, ale często trwalszym do osiągnięcia. Rezygnuję z zaszczytów. Wydaje się, że przynosi mi to wszystko, co najlepsze, a okazuje się, że było to moim problemem. Albo uzależnienie od czegoś. Od alkoholu przez narkotyki, nawet do czegoś w sferze obyczajowej. I to zupełnie inny program życia przede mną stawia, ale też stawia pytania. To jest kwestia tego chyba, czy sam się stawiam w miejsce Boga, czy też Boga stawiam w centrum.
Te pytania rzeczywiście, które tutaj postawiłeś, dotyczą przeżywania życia. Jak przeżywam moje życie, jak przeżywam trudności, które są i które będą w moim życiu. Wcześniej przeżywałem na sposób destrukcyjny. Wcześniej uciekałem od problemów, tak? Nie brałem odpowiedzialności za swoje życie. Teraz, żyjąc programem, wchodzę w doświadczenie. Razem z Bogiem, nie sam. Wchodzę w doświadczenie i dokonuję wyborów, że ja mam wpływ na to, co się dzieje, na to, co przeżywam, jak to przeżywam. I właśnie taką bramą, przez którą możemy przejść do nowego życia, jest nasz wybór. Poczucie tego, że ja mam wpływ na moje życie. To nie tak, że to życie się toczy i jak walec i mnie po prostu ten walec przejeżdża i jakoś destrukcyjnie wpływa na moje całe istnienie i na moje samopoczucie. Że mimo trudności czuję pomoc Bożą i zachowuję pogodę ducha, bo wiem, że trud i cierpienie wpisane są w moją egzystencję. Że to nie jest coś, co musi mnie jakby niszczyć. Wręcz przeciwnie, trud często jest potrzebny i rozwojowy. I zrozumienie tego no, pozwala mi inaczej przeżywać, inaczej spojrzeć na to wszystko.
Z innej perspektywy.
Dziękujemy Państwu za uwagę. Omawialiśmy dzisiaj w audycji krok 12 z 12 kroków warsztatu Wreszcie Żyć ku pełni życia. Nawet najboleśniejsze przejścia, pustka czy monotonia, nawet katastrofy życiowe na naszych oczach mogą obrócić się na dobre u ludzi, którzy stosują 12 kroków. To jest najważniejsze.
Tak jest. Którzy współpracują z Panem Bogiem, tak.
Dziękujemy Państwu za uwagę. Do usłyszenia.
Ksiądz Jacek Trykoszko.
Grzegorz Kasjaniuk. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Porozmawiajmy o życiu.